Dzień dobry. Chciałbym zaproponować Wam proste ćwiczenie medytacyjne, które pomaga w poradzeniu sobie z trudnymi emocjami, których ostatnio doświadczamy bardzo dużo. Na przykład złość. Taka złość połączona z frustracją, z bezsilnością, ale również dużo lęku, dużo obaw związanych z naszym zdrowiem, życiem, bezpieczeństwem finansowym i tak dalej. I ćwiczenie polega na tym, że jak powiedziałem, jest to ćwiczenie medytacyjne, więc najlepiej jakbyś usiadł, miał, zorganizuj sobie warunki jakieś takie sprzyjające, żebyś miał dobrą przestrzeń, żeby cię nikt nie przeszkadzał. E, usiądź sobie, zamknij oczy i na przykład mm, w tym ćwiczeniu możesz popracować ze swoją złością. E, możesz przykładowo wyobrazić sobie, z tymi zamkniętymi oczami, wyobrazić sobie sytuację, która wywołuje w tobie złość. Na przykład pomyśl o jakimś szczególnie nielubianym przez ciebie polityku i poczuj tą złość. Poczuj, co czujesz. Poczuj to w ciele, to coś, poczuj to, co się z tobą dzieje w tym momencie. I gdy już poczujesz tą złość, to w tym momencie spróbuj zapomnieć o źródle tej złości. Zapomnij o tym polityku. E, odetnij swoją złość od obiektu, od źródła i skup się na samej złości, na samym uczuciu. I bądź z tym uczuciem. Doświadczaj go, poczuj go, poczuj swoje ciało. Co się dzieje? Jak reaguje twoje ciało podczas przeżywania tej emocji? Przypominam, skupiasz się tylko na samej złości. Zapominasz o źródle, zapominasz o obiekcie. I jesteś tylko z tą emocją. Ona jest w tym momencie najważniejsza. I w podobny sposób możesz pracować z lękiem. Masz zamknięte oczy i myślisz o pandemii, o, o wirusie, o, czujesz lęk, który właśnie ta sytuacja w tobie wywołuje, lęk o swoje zdrowie, o życie.
I również odcinasz się od obiektu, od źródła. Zapominasz o wirusie, zapominasz o pandemii. Skupiasz się na samej emocji, na tym, co czujesz. Skupiasz się na samym lęku. Co on w tobie robi, co on robi w twoim ciele. Jakie twoje ciało ma mm, odczucia, jaka jest reakcja twojego ciała. I po prostu z tym jesteś. Obserwujesz, czujesz, przeżywasz. I w ten sposób możesz pracować z każdą emocją, która jest dla ciebie trudna. Na początku jakby wywołujesz tą emocję. Najpierw myślisz o źródle, o obiekcie, który jakby jest bezpośrednio związany z tą emocją, a potem zapominasz o obiekcie, zapominasz o źródle, skupiasz się na samej emocji i po prostu ją przeżywasz, jesteś z nią, obserwujesz ją, obserwujesz swoje ciało, obserwujesz swoje e, uczucia. Spróbujcie. E, bardzo Wam polecam to ćwiczenie. Jest bardzo transformujące. E, pomaga w lepszym radzeniu sobie właśnie z tymi emocjami i ostatecznie też prowadzi do tego, że się uwalniamy od tych emocji. One już nam tak bardzo nie, nie doskwierają. Dziękuję.